I feel the gravity pull and it keeps me awake. I would rather be here lonely in space. I've made up my mind, I just wanna be free. I live my own life in a new galaxy. I wanna be weightless in the silence of the night sky. I wanna free fall into nothing at all. I'm taking the moment, starting all over. I wanna be free and live my own life in a new galaxy.
<laughs> Cześć i czołem moi drodzy, witam was ja, czyli JAGO Vlog, w kolejnym odcineczku na tym kanale. Moi drodzy, dziś chciałbym sobie z wami tutaj porozmawiać, ponieważ jest to ostatni odcinek w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. No następnego już nie będzie. Tak, moi drodzy, szybko ten czas leci. A ja, z racji tego, że poczuwam się do takiej odpowiedzialności za was, do tego, żebyście byli doinformowani, to chciałbym wam wytłumaczyć, dlaczego, co i jak. To są nasze podstawowe pytania na dzisiaj. Moi drodzy, w pierwszej kolejności karbony. Moi drodzy, skończyłem bak do mojego Simsona. Macie tutaj na dole w Instagramie link do zdjęć, do sesji. Jak ktoś nie widział, to zapraszam. Jest sztos, jaram się tym strasznie, moi drodzy. Tutaj mamy bak dla klienta z boczkami w kutym karbonie z czerwonym i srebrnym dodatkiem. Też to fajnie wygląda. W ogóle jak ktoś nie widział, to zapraszam tam jego karbon, jego vlog. Obserwować na Instagramie, bo tam to wszystko się dzieje, wiecie, dwa trzy tygodnie wcześniej niż jest tutaj na YouTubie, tak więc ci, co lubią śledzić, to zapraszam tam. Moi drodzy, karbony, piękna sprawa, jaram się strasznie, bo mega mi to ładnie wyszło. Jest to coś innego, ale zauważyłem, że ten taki wzór, który ja mam na swoim baku, zresztą macie teraz prezentację, zapraszam.
That what you did still colors me black, and it's got me like, mm, mm, I feel so, mm, mm. I made this void now, you don't look back, and it's got me like, mm, mm, I feel so, mm, that's what you did.
Tak więc, zauważyłem, że ten wzór nie każdemu się tak bardzo podoba, jak na przykład mi, no ja jestem strasznie nim zajarany, ponieważ wiecie, tego jest najmniej. Tych honeycombów, tych takich plastrów miodu jest naprawdę najmniej w ogóle w świecie karbonów. Nie wiem dlaczego, mi się mega to podoba. Natomiast tutaj mamy kuty karbon, a też co wam będę, łapcie prezentację.
I live my own life in a new
Dobra, skoro prezentacja jest, tak więc moi drodzy, tak wygląda kuty karbon. Oczywiście mega ciężko jest przedstawić, wiecie, to wszystko jak to wygląda na, na kamerze, ponieważ wiecie, to w zależności od tego jak się popatrzycie, to wszystko się tak pięknie mieni, to jest świetna sprawa. Naprawdę jestem fanem kutego karbonu, oczywiście to jest, oj, strasznie duża robota, tak trzydzieści do czterdziestu procent w stosunku do klasycznego spotu więcej, natomiast wygląda to mega super świeżo, jest to mega ładny efekt na żywo, dopiero jak to zobaczycie. Tak więc moi drodzy, tak wygląda sprawa z karbonami. Oczywiście, jeżeli ktoś by coś takiego chciał, piszcie na JAGO karbon. Pomyślimy, zobaczymy, co da się zrobić. A druga sprawa, jakby ktoś chciał się nauczyć czegoś takiego robić, to szkolenia też będę robić. <clears throat> Ale to nie będą szkolenia na zasadzie, wiecie, jak tam większość tych pseudo-instagramowych, tiktokowych, wiecie, milionerów. Ja po prostu chciałbym was nauczyć czegoś, jeżeli byście chcieli, co może wam dać możliwości zarabiania i rozwijania się, bo tutaj, no już, kurczę, wasze umiejętności są po prostu limitem i wasze chęci w karbonie. Tu no nie da się mieć limitu, widzicie, no macie Pagani. Goście, no liga, top, cały świat ogarnia, no więc no tu nie ma, Mansory, Brabus, no tu nie ma limitu. Ale moi drodzy, dobra, karbony to są jedna sprawa. Druga sprawa, co z Simsonem? Simson będzie się robił, projekcik będzie się robił, natomiast on ma powstać yy, dopiero gdy będzie moja marka odzieżowa, tak, bo planuję coś takiego zrobić. Tylko strasznie ciężko jest mi znaleźć osobę, która by projektowała ciuchy. W ogóle, jeżeli ktoś tutaj z was ogarnia projektowanie ciuchów i tak dalej, wiecie, design, jakieś grafiki, odezwijcie się. Ja chętnie współpracę wejdę, płacę jak za złoto i lubię działać z ludźmi, którym się chce działać. To jest mega, mega fajna cecha, a jest ich bardzo mało w tych czasach. Tak więc, moi drodzy, Simpsonek będzie, będzie gruby projekt, ale wiecie, no na razie z bak zrobiłem, teraz sobie będę chciał zrobić moje, moje boczki, ale tu mówię, no na spokojnie, nie, nie, nie pali mi się z tym, bo blasterek jest na sprzedaż, jak wielu z was mogło zauważyć. Dlaczego jest na sprzedaż po tam po dwóch miesiącach? Moi drodzy, dlatego, że nie czuję w ogóle, nie mam czegoś takiego w sobie, że siedząc w domu, chce mi się iść pojeździć kładem. Miałem crossa, to crossem mi się chciało bardzo jeździć, wiecie, no już wstawałem i myślałem, dobra, idziemy na crossa, takie wiecie, była niedziela, potrafiłem dziewczynę zostawiać w niedzielę, tam wiecie, gdy spała i leciałem pojeździć. Teraz czegoś takiego nie mam, dziewczyny też nie mam. <laughs> Teraz mam taką ambicję, wiecie, moi drodzy, żeby do tego kłada no pogonić, ewentualnie zamienić za crossa, więc jeżeli jeszcze nie poszedł, a ktoś by chciał, piszcie na jakiegoś S X F dwieście pięćdziesiąt starszego, no coś wiecie, coś tam w okolicach osiem dziewięć koła. Tyle jest wart blaster, tyle bym chciał, wiecie, wiecie, bez żadnych dopłat i tak dalej. Na pewno nie chcę pitbike'a, no bo z tego już wyrosłem. Chociaż nie mówię nie, jak ktoś ma fajnego pita, też się mogę zamienić z dopłatą. Z waszej strony. Tak więc mówię, tak to wygląda, więc będziemy wracać do crossów. Oczywiście planuję w przyszłym roku dorzucić do wszystkiego motocykle. Jak wyjdzie, zobaczymy, bo jeszcze muszę sobie kupić samochód, bo teraz nie mam żadnego. Tak, pogoniłem Golfa w końcu, Scirocco pogoniłem, wszystko pogoniłem, jedynkę pogoniłem. I będę chciał kupić w końcu coś takiego, wiecie, męskiego z jajem. No ale to na spokojnie. Yy, kolejna sprawa, moi drodzy.
Podziękować bym wam chciał przede wszystkim. Serio, było mega fajnie, że nas... Nie przybyło nas w tym roku dużo na kanał, ale wiem, że są starzy widzowie. I mnie to mega jara, mega mnie to motywuje, że są osoby, które dalej od tylu lat śledzą ten kanał. Pomimo tego, że to różnie było. Czasem są przestoje dłuższe, krótsze, czasem się nie dzieje nic, czasem się dużo dzieje. Ale są osoby, które to śledzą cały czas. Mnie to mega motywuje do działania. Tak więc wam dziękuję, moi drodzy. No i co? Chciałbym wam życzyć przede wszystkim szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. I życzę wam zdrowia, bo bez tego nie ma nic. I po drugie, wszystkie cele, plany i no co sobiekolwiek tam obraliście za cel, realizacji tego bez przeszkód. A jeżeli będą przeszkody, to żebyście jak najłatwiej, jak najszybciej, jak najsprawniej pokonywali. Tego wam życzę, moi drodzy. Bo wiem, że ten kanał tworzymy razem, <laughs> ale nie będziemy mówić, że tworzymy historię, no bo moi drodzy, był taki ktoś, że już go z nami nie ma. Chyba że wyszedł, nie wiem, nie śledzę. Tak więc, moi drodzy, cóż. Jak wygląda sytuacja u nas na froncie, wiecie. W przyszłym roku filmy będą. Nie powiem wam kiedy, nie powiem wam jak. Po prostu będą nagrywane, więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I wbijajcie Instagrama. A ja, moi drodzy, żegnam się z wami w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W tym roku podsumowania takiego na kanale nie robię, ponieważ za mało treści takich fajnych dla was nagrałem. Po drugie, Simpsona nie wiem, od września, choć tak, od września chyba, czy od października nawet. Tak więc no nie było tego czasu, żeby sobie porobić, wiecie, fajne ujęcia i tak dalej, jakieś wyjazdy. No ale nic, moi drodzy, mam nadzieję, że przyszły rok będzie bardziej obfity w filmy. Zarówno dla mnie, jak i dla was. Tak więc dziękuję za oglądanie i widzimy się niebawem. Siemaneczko, yo, ciao, ciao.